Oczywiście kibiców prosimy o doping, bardzo gorący. I już mamy jedn- jedną osobę mniej. I coraz mniej krzesełek. I bawimy się, moi drodzy, dalej. Ale pamiętajmy, klaszczemy. A teraz troszeczkę utrudnimy. I co? I podskakujemy na jednej nodze. Oczywiście kibicujemy również i klaszczemy.
U.
I już mamy jednego uczestnika mniej, jedno krzesełko mniej i coraz bliżej końca. I bawimy się, moi drodzy, dalej. Oczywiście dopingujemy tych, którzy pozostali.
Te na dwóch niech skaczą, to się przewalą.
I moi drodzy, teraz skaczemy na przemian.
U, pani w różowym odpada. W różowym odpada.
I już mamy jednego kandyda- kandydatkę mamy mniej. Oj, już pozostały trzy krzesełka, czyli coraz bliżej. I lecimy dalej.
Pani w różowym.
Red, jeszcze raz.
A więc dogrywka kolejna i lecimy dalej. Oj, kibiców, coś was nie słychać, drogi kibice.
Pani w białym odpada.
Dogrywka.
I po raz kolejny dogrywka. Oj, widzę, że każdy chce wygrać. A teraz, moi drodzy, ruszamy bioderkami.
Dogrywka.
Uuu, dogrywka.
Dogrywka.
I kolejną dogrywkę robimy, żeby było sprawiedliwe. Ale pamiętajcie, ruszamy bioderkami.
Dogrywka. Nie.
No i niestety kolejny uczestnik odpadł. Pozostały dwa krzesełka i lecimy dalej. A teraz pajacyka robimy. A co tak słabo kibiców tutaj słychać?
Dogrywka.
I chyba będzie kolejna dogryweczka. Kolejny raz widzę tutaj, nie poddajemy się i lecimy dalej.
Dogrywka. Dogrywka.
No i znowu dogrywka. Chyba się nie chcecie poddać. I o to chodzi, lecimy dalej.
Ale patrz, ten chłopak zawsze siada na jednym krześle. Ej, teraz kto pierwszy usiądzie będzie?
I już mamy jednego uczestnika mniej i pozostało ostatnie krzesełko.
Teraz na królika nie kicają, Seweryn.
A teraz niech tańczą.
Nie kicają.
O, kicają.
A teraz, moi drodzy, na sam koniec kicanko jak z zajączki i króliczki. A my, moi drodzy, kibicujemy!
To jest najlepsze radio w polskim internecie.
Interstacja. w w w kropka interstacja kropka p l.
Interstacja, stacja nowej generacji. Specjalnie dla Was. Interstacja.
Malowane na niebiesko okiennice, okiennice, słoneczniki wyglądają na ulicę, na ulicę. Na podwórzu kundel biały pleże się jak mury kot, a twe oczy tak się śmiały, bo patrzyłaś mi wprost. I wróżyłaś moje ręki, nie pytałaś, nie pytałaś, wody dałaś, chleba dałaś, miodu dałaś, miodu dałaś. Tak wiosenny mnie powiodłaś między drzewa, drzewa. I zacząłem swoją rzewną piosnkę śpiewać. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata. Powiadają przyjaciele, że za górą, za górą. Powiadają przyjaciele, że za rzeką, za rzeką. Mieszka piękna Liza, co mi wróży skarb. To nie żadna czarownica, to jest tylko żart. Czemu oni twoich czarów tak się bali, tak się bali? Czemu oni czarownicą cię nazwali, nazwali? Czemu oni nie widzieli twej urody? Czemu oni nie płynęli przez te wody? Tak jak ja, rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą Zostać na całe lata.